Dobry wieczór Państwu, witam Państwa bardzo, bardzo <laughs> serdecznie. Ja nazywam się Rodin, jestem wróżbitą i spędzę z Państwem dzisiejszy wieczór. Poza wizją dzisiaj ze mną jest Jasnowidz Roland, a poza wizją telefon siedemset osiem siedemset osiemdziesiąt osiem sześćset sześćdziesiąt. Dobry wieczór, Jasnowidzie Rolandzie.
Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie w Wróżbito Rodinie.
Jak tam?
A w porządku, super.
No i co tam powiadaj?
A wszystko jest dobrze, pogoda nam się zrobiła bardzo duszno i upalnie, strasznie niestety, ale ogólnie jest całkiem fajnie.
Mhm. Ogólnie jest całkiem fajnie.
Pewnie, pewnie. Jak zawsze, nie może być inaczej.
Mhm.
Tylko może być dobrze.
No to super. Ja tradycyjnie chciałem Ci zadać pytanie.
Oczywiście.
Mhm. O czym?
O, o czym będzie dzisiaj w programie?
Mhm.
Dzisiaj chcę powiedzieć w programie na temat bycia świadkiem. Świadkiem swojego życia, ale w dwóch aspektach, tak? Czyli w dwóch jakby awersu i rewersu, czyli tym, że albo karmimy swoje ego oczami innych, czyli musimy się im pokazywać, być jakby cały czas na topie jakoś tak tego rodzaju, albo z drugiej strony bycia zamkniętym w sobie i szukania w sobie wewnętrznej jakby tutaj ścieżki, wewnętrznej drogi do właśnie odnalezienia tak właściwie siebie.
Mhm.
I o tym chciałbym dzisiaj właśnie powiedzieć.
Mogę zadać Ci pytanie?
Ale oczywiście, że tak, bardzo proszę.
A wiesz, do czego ego jest nam potrzebne?
Ego jest do czego potrzebne? Tak, żeby nas motywowało do działania.
O, ono nie motywuje nas do działania, bardzo rzadko. Ale, ale niektórych nakręca. Rzeczywiście masz rację, bo, bo, bo znamy takich ludzi, których nakręca ego.
Mhm.
Ale chcę Ci powiedzieć, że ono jest nam potrzebne do życia społecznego.
Mhm.
I to jest tak, że życie społeczne bez ego by nie istniało, bo ego zawsze się odbija o świat zewnętrzny. Do, dla ego są potrzebni inni ludzie. I ci, którzy, ci, którzy właśnie prosperują bardzo mocno w świecie zewnętrznym, tworzą coś, to, to te ego ma, ma dobry zwyczaj.
Tak, dokładnie. Mhm.
Powiedziałbym, jest dobrym twórcą. Dlaczego o tym mówię? Bo <clears throat> często niektórzy w ezoteryce zadają sobie pytanie, idąc, przechodząc tam kolejne etapy swojego własnego rozwoju i dochodzą do wniosku, że właściwie ego to całe zło. I można było tak powiedzieć, ale tylko wtedy, kiedy jesteśmy bardzo samotni i bardzo, powiedziałbym, wyizolowani. I, i, i wtedy rzeczywiście, rzeczywiście to ego, ego nam bardzo przeszkadza i jeżeli chcemy gdzieś samotnie w pustelni pełnić, powiedziałbym, tak dążyć,
Zgadzam się. To jesteśmy sami z sobą wtedy po prostu.
tak, to to ego rzeczywiście, rzeczywiście ono, ono rzeczywiście jest takim szkodnikiem wtedy.
Mhm. Nie jest potrzebne. Mhm.
Natomiast jeśli żyjemy w świecie społecznym, to coś, co, po, co leży pomiędzy nami, a właśnie innymi ludźmi, dajmy na to różne społeczne rzeczy, które są społecznie użyteczne rzeczy, użytecznie, społecznie stworzone użytecznie rzeczy, to
Mhm.
To, no, to jest właśnie wytwór tego, że
Tak, ego to jest takim odbiciem, taką dwubiegunowością w sumie, bo my wydajemy z siebie to ego, ale to ego tak samo do nas wraca w oczach innych. I to jest to, że w większych grupach ludzkich, czy, czyli miasta i inne rzeczy, to co wspomniałeś, w pustelni ono może przeszkadzać, ale w większych miastach czy w grupach społecznych po prostu ono jest niezbędne.
jest niezbędne, tak.
Do, do wzrostu po prostu, bo gdyby nie ono, to byśmy po prostu mogli wejść pod ziemię i tam tylko i wyłącznie tam zostać.
Mm.
No właśnie, tak właśnie tak.
Bardzo mądry człowiek z ciebie.
Bardzo dziękuję. I nawzajem.
No my się tak chwalimy, kochani, tutaj.
Oj, oj.
Bo jak my się nie pochwalimy, to, to kto, <laughs> kto nas...
Trzeba, trzeba. <laughs> Nawzajem sobie wzmacniamy ego.
No dokładnie. A ja będę chciał dzisiaj powiedzieć o, no, o dwóch światach. Właśnie dlatego zatrzymałem się chwilę przy, przy ego, bo ego to jest świat zewnętrzny. On nale- należy do świata zewnętrznego i bez świata zewnętrznego ego nie istnieje. Ona jest, to jest coś w nas, co poszukuje właśnie odbicia, poklasku, ale, ale i różnych innych rzeczy dotyczącego świata zewnętrznego, bo na przykład jeżeli kogoś coś boli albo ktoś ma jakiś lęk, taki osobisty lęk, załóżmy ma jakieś zobowiązania, długi czy coś w tym rodzaju, to ten świat zewnętrzny, to ego wtedy, wtedy
Tak. Mhm. Bardzo tłamsi.
tak, bardzo tłamsi, powoduje, że czujemy się mniej ważni.
Mhm. Jesteśmy odsunięci od społeczeństwa.
Tak, dokładnie tak, odpycha, odpycha nas od społeczeństwa.
Mhm.
I chciałem powiedzieć o drugim świecie, świecie, którym ego mówi bądź ważny, a nasz świat wewnętrzny bądź wartościowy.
Mhm.
I do świata wartościowego, do naszych wartości nie, po, nie potrzebujemy ego i nie potrzebujemy w ogóle innych ludzi. I jeśli wytworzymy pewnego rodzaju równowagę pomiędzy jednym a drugim, to, to wtedy nam jest fajniej żyć i wtedy żyjemy bardzo spokojnie i tak powiedziałbym w dużej mierze zrównoważeni jesteśmy.
Tak. Dokładnie. I mamy radość z tego życia.
No,
No <laughs> właśnie, tak.
dokładnie tak. I o, o tym właśnie chciałem dzisiaj powiedzieć.
Super.
No.
Super. Będę Cię posłuchiwał, jeżeli pozwolisz.
Dobra, dobra.
Okej. Ja jestem teraz do Państwa dyspozycji tutaj. To tak się przypomnę tylko, pozwolisz? Tak na chwilkę.
A jasne, jasne.
<laughs> siedemset osiem, siedemset osiemdziesiąt osiem, sześćset sześćdziesiąt to do mnie numer tutaj telefonu do tego niebieskiego studia, także zapraszam.
A ja mm, bardzo Ci dziękuję na chwilę.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Powracając do właśnie tego, tego naszego, powiedziałbym, naszego świata, dlaczego jest to dla nas ważne i dlaczego jest to dla nas takie fajnie użyteczne i że możemy zrozumieć, bo jedną rzeczą, którą dobrze, abyśmy, abyśmy wiedzieli, że To, co idzie ze świata zewnętrznego, czyli właściwie z takiego ładnego świata, z którego, powiedziałbym, czerpiemy korzyści, różnego rodzaju korzyści, które mówią o tym, że możemy żyć, załóżmy, lżej, wygodniej, lepiej, spełniać się w jakimś sensie. I ten świat, w którym, który idzie do nas z zewnątrz, tak jak powiedziałem, on niekoniecznie musi być światem, światem złym. On może być światem różnym i z reguły jest różnym światem. Natomiast istnieje jeszcze coś takiego i jest on często bardzo mocno potrzebny. Niektórzy ludzie, którzy się zachłysnęli tym, powiedziałbym, światem, światem zewnętrznym, bardzo mocno rosną w pióra, są takimi bufonami, stają się mówcami wielkimi i, i temu podobne. No, myśmy dzisiaj akurat <laughs> mieliśmy okazję próbki różnych rzeczy, które się działy, no właśnie przed Sejmem naszym. Tam każdy chciał zaistnieć. Każdy chciał zaistnieć, każdy chciał się dopchać do mikrofonu i w, w tym momencie pracuje, widać, że właściwie jest zero człowieka, ekstremalna ilość ego, które, które pracuje. I, i taki człowiek, który właśnie gdzieś szuka odbicia w tłumie, pracuje na zasadzie, że jego wypełnia ego, on chce być ważny, jego poczucie ważności jest wielkie, ogromne, olbrzymie. Natomiast w drodze takiego naszego osobistego rozwoju, rozwoju człowieka, dobrze, aby, abyśmy wiedzieli, abyśmy mieli zrozumienie, że mamy w nas samych coś takiego jak poczucie, e, poczucie wartości. I do poczucia wartości niepotrzebny jest nam świat zewnętrzny. Kiedy mm, czujemy się na przykład źle, kiedy jest nam jakoś tak, <laughs> powiedziałbym, nie do końca dobrze, kiedy jesteśmy choć trochę niespełnieni albo więcej niespełnieni, kiedy mm, na przykład, dajmy na to, zostawił nas chłopak, mamy egzamin, coś, co dzieje się na zewnątrz i budzi w nas samych, powiedziałbym, jakiś lęk, jakiś niepokój, dobrze jest zadać sobie pytanie, czy to dotyczy tak naprawdę mnie? Czy to wszystko, co się dzieje w świecie zewnętrznym, dotyczy mojej osoby i mojego poczucia wartości, czy poczucia mojej ważności? Bo jeżeli dotyczy poczucia mojej wartości, to nie może płynąć ze świata zewnętrznego, ono musi płynąć z mojego wewnętrznego, osobistego przekonania i z mojego osobistego wewnętrznego, mojej mojego osobistego, takiego bardzo, bardzo subtelnego poczucia tego, że jestem sam ze sobą. I wtedy z całą pewnością możemy powiedzieć, że ten świat, w którym właśnie my gdzieś się poruszamy wewnątrz siebie, do którego spychamy całą masę rzeczy ze świata zewnętrznego, jest bardzo często mylony przez nas i bardzo często przez nas niepostrzegany. Rozerwanie tych dwóch światów, one może nie tyle rozerwanie, to jest na zasadzie takiego, tak jak jest znak nieskończoności, że te, te dwie łezki, one się spotykają i tu jest świat zewnętrzny i tu jest świat. I to jest taka wymiana ciągła informacji pomiędzy, pomiędzy jednym światem a drugim, kiedy nie mamy jasno określonego właśnie tego punktu styku pomiędzy tymi światami, tymi światami, on będzie w nas samych burzył, on będzie w nas samych ciągle tworzył wiele niepokoi i wiele takich różnych nie do końca dobrych rzeczy. Znam wielu znajomych, którzy na przykład są bardzo, bardzo wartościowymi ludźmi, wspaniałymi też przyjaciółmi, dobrymi mężami, wspaniałymi żonami i, i, i na przykład wykonują różnego rodzaju zawody, niekoniecznie zawody, które, które mają za sobą zaszczytne miejsca i są naprawdę wartościowymi ludźmi i wiedzą, że wykonują ten, ten tylko zawód, a ich wartości są na tyle silne i na tyle mocne, że kiedy idą do domu, kiedy robią cokolwiek, to mają silne odgraniczenie tego, że świat zewnętrzny tak naprawdę składa się, powiedziałbym, z wielu różnych elementów. Natomiast jeżeli masz swoje wartości, silnie zakorzenione, własne wartości, to dla nas jest najważniejsze, żebyśmy mieli na przykład, żebyśmy blisko byli ludźmi, ludzi, których kochamy, żebyśmy ich szanowali, żebyśmy ich chronili, żebyśmy ich na przykład otaczali opieką i tak dalej, i tak dalej. I to są największe wartości dla nas. Mało wtedy nas interesuje, co kto, co kto o nas powie lub co kto o nas myśli, bo postępujemy według określonych zasad, zasad, które są zgodne z nami samymi. Wtedy, kiedy coś dzieje się, co nie stanowi dla nas takiego, powiedziałbym, silnego wezwania, co nie stanowi dla nas mm, takiego, po, takiego silnego impulsu na zasadzie, że nie dotyczy to mojego wnętrza, to właściwie możemy powiedzieć, że skoro nie dotyczy nas, nie dotyczy ludzi, których, którzy są naszymi wartościami, takimi głębokimi naszymi osobistymi wartościami, to właściwie to dla nas nie istnieje, bo to jest tylko takie ble, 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 ble i to jest tylko taka polityka. I wtedy, e, wtedy jest fajnie, bo wtedy pielęgnujemy, wtedy wiemy, że tak naprawdę świat zewnętrzny, który istnieje, i problemy świata zewnętrznego, które istnieją różnego rodzaju, są problemami, które albo dotyczą nas, bo możemy w nich działać, czyli możemy w nie ingerować, albo w ogóle dla nas nie istnieją. Czyli jeśli mm, ja często powtarzam taki, taki motyw, który mi kiedyś, jak byłem młodym chłopakiem, gdzieś tam właśnie tak piastowałem jakąś taką wysoko, wysoką funkcję i, i nauczyła mnie pewna pani, która myła, myła schody. I szedłem, pamiętam, <laughs> pod te schody i, i zaproponowałem jej pomoc. Oczywiście no, <laughs> na zasadzie takiej, tylko, tylko broń Boże, nie powiedz, żebym ci pomógł, nie? Tylko, czy może pani pomóc, albo coś w tym rodzaju. I ona mnie nauczyła takiej, takiej bardzo fajnej rzeczy. Zwróciła się do mnie, mówi: synu, słuchaj, to jest tak, musisz się tego nauczyć w życiu, że albo klękasz i mi pomagasz, albo nie proponuj mi pomocy. Bo moment, w którym mi proponujesz pomocy, jest momentem, w którym liczysz, że ja ci odpowiem nie. I e, to jest działanie na zasadzie, jeżeli mam coś na wyciągnięcie ręki, to nie mówię o tym, ale to robię. Jeżeli mamy, żyjemy w świecie lęku naszego ego, to będziemy mówić, a nie będziemy robić. Będziemy filozofować o tym, co mamy zrobić, ale nigdy tego nie zrobimy. Będziemy snuć plany, które są fajne, natomiast kompletnie nie będziemy je realizować. I tak się dzieje, kochani, często tak się dzieje właśnie, jakby to wam powiedzieć, w różnych, ale to różnych okolicznościach.
O, halo? Chyba mamy połączenie. Halo? I powrócę chwilę do, do tematu, o którym, o którym mówię. Do tematu, który jeśli jest dobrze zrozumiany i dobrze przez nas pielęgnowany, to może stać się w pewnym momencie najważniejszym tematem naszego życia i takim sednem naszego życia, że poczucie wartości dotyczy tylko naszej osoby. Jeśli mamy poczucie, wysokie poczucie wartości, to szczęścia nam nikt nie odbierze. Ale mamy telefon chyba.
Też warto jakby w niektórych momentach bardziej kierować się sercem niż rozumem, rozsądkiem, bo w większości ego to jest właśnie nasz rozum. To, mi, to tak to, tak to mogę określić. I właśnie dlatego tym się kierujemy. Intuicja to jest zupełnie co innego, czyli znalezienie tego źródła wewnętrznego, czyli jakby druga strona medalu, czyli jesteśmy zupełnie sami, może nie na pustyni, ale w pustelni i czujemy się właśnie w sposób taki, zaglądamy w głąb siebie samego, a nie patrzymy się w oczy innych, które odbijają tylko i wyłącznie nasz obraz. Tak to mogę poniekąd określić, także myślę, że bardziej rozwinę to trochę w, w swoim programie i myślę, że to też będzie miało jakby dla nas znaczenie takie, żebyśmy mogli pewne rzeczy zrozumieć, co robić, co warto robić, w jaki sposób można postępować i w jaki sposób jest to dla nas dobre. Ale z tego, co słyszę, z tego, co widzę, dobry wieczór.
Hej, dawno nie było mnie. <laughs> Poprawię sobie.
Hej, miło, że jesteś. <laughs>
No dokładnie tak. Dokładnie tak. No właśnie, mówiłeś o intuicji.
Mhm.
E, intuicja w świecie zewnętrznym nie istnieje.
W świecie zewnętrznym nie istnieje, ona istnieje w nas tylko.
A jak, jak rozróżnić intuicję od lęku?
Intuicja jak rozróżnić od lęku?
Mhm.
Lęk to jest coś, co mm, pokazuje nam obraz jakby troszeczkę mm, przekłamany. To mogę określić to w ten sposób i rozróżnić ją można w ten sposób, że intuicja to jest coś, co powinni, czym powinniśmy się kierować, a lękiem raczej nie jest szansa.
Ale, ale powinniśmy. I ja pytam, jak rozróżnić?
Ale szczerze mówiąc nie wiem.
Aha.
Nie wiem.
Powiem ci tak, że jak mamy po, potrzeb intuicji, to jest to jedynie prawdziwy potrzeb.
Mhm. Mhm.
On się nigdy nie myli. A od lęku rozróżniamy, rozróżniamy tym, że intuicja wypływa z nas, a lęk przychodzi z zewnątrz do nas.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
I to, to jest tak, że czujemy, że w nas samych coś się dzieje, a lęk mówi, że ze świata zewnętrznego coś się dzieje.
Mhm.
I to jest, najlepszym przykładem jest i, Żelazko, o którym często myślimy, czy wyłączyłam żelazko?
Mhm.
I jeżeli to idzie od nas na zasadzie, kurde, nie wyłączyłem żelazka, ale to idzie spod piersi nas, wracamy się i wyłączamy żelazko i wiemy, że żeśmy się wrócili.
Mhm.
Jeżeli idzie, kurde, spali się dom, mogłem nie wyłączyć żelazka, wracamy się, żelazko jest wyłączone.
Mhm.
E, I e, to jest taka, to jest taka podstawa.
Rozumiem.
I jedno i drugie, ono może wytworzyć lęk, tylko z zewnątrz lęk przychodzi, a od wewnątrz wytwarza lęk.
Mhm.
To już zupełnie co innego.
Mhm.
Czyli coś, co czujemy, wytwarza w nas lęk, a z zewnątrz przychodzi lęk.
Mhm. Rozumiem.
Czyli o, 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 od środka mamy wartość dodaną, taki nowy wyraz, którego się uczę, wartość dodana.
<laughs> Rozumiem. Jasność sytuacji.
To jest na, na takiej zasadzie.
Mhm.
Jeżeli na przykład rozmawiamy z kimś i widzimy i od środka nas pojawia się uczucie, kurde, coś jest nie tak,
Coś jest nie tak. Mhm.
to oznacza, że to uczucie jest prawdziwe.
Mhm.
Jeżeli od zewnątrz idzie te uczucie, czyli ten człowiek na przykład w swoich słowach kieruje w naszą stronę e, słowa, które budzą w nas lęk, e, oznacza, że to nie jest intuicja.
Mhm. Mhm. No muszę to przemyśleć.
Ktoś, rozumiesz, to jest niesienie lęku do nas.
Rozumiem. Mhm. Tak, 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 tak. Mhm. Czyli lęk to też może być nasza podświadomość, prawda?
I nie, ja mówię o takim, takiej strukturze, że, że bardzo często trudno nam jest odróżnić lęk od intuicji.
Mhm. Mhm.
Dlatego intuicja się nie myli, bo intuicja wcześniej wie, tylko krzyczy.
Mhm. Tak, ale robi to nawet, bo, bo z tego co ja wiem po sobie, tak, to ona krzyczy kilkakrotnie.
Wiesz, ja taki te, spotykałem się w swoim życiu z ogromną ilością wróżek, wróżbitów i to, to jest dla mnie takie podstawowe pytanie.
Mhm.
Jak odróżniasz to?
Znaczy ja mówiąc szczerze, nie.
I chcę ci powiedzieć, że właściwie, właściwie bardzo mało ludzi, pomimo tego, że mówią, że są intuicjystami i, i co, coś tam, coś tam, coś tam, to jest jedna, jeden wielki absurd, bo, bo to jest takie, to jest takie proste.
Nie wiem. Intuicjonistkami, tak. <laughs> No, rozumiem. Mhm. No tak.
To jest takie proste. Zawsze intuicja jest, na, jest tylko i wyłącznie <clears throat> zero-jedynkowa.
Dlatego nie wiem. Mhm.
Lęk ma wiele, wiele, wiele różnych dywaga- dywagacji.
Oblicz. Mhm.
I on idzie, intuicja idzie z instynktu, takiego samo, samozachowawczego.
Mhm. Czyli takiego zwierzęcego instynktu po prostu.
Tak, taki piąty zmysł, dokładnie.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Szósty.
Szósty.
<laughs>
Kurde, ja już straciłem smak, to u mnie piąty.
Aha, o to przepraszam. No dobrze, no to piąty w takim razie niechaj będzie.
<laughs> Okej, dziękuję Ci ślicznie za przerwę.
Bardzo proszę, pozdrawiam cię serdecznie.
Pozdrawiam. Powracając do naszego tematu, do tematu, który chciałem poruszyć i o którym będę mówił, bo jest to temat, który, tak jak powiedziałem, ma dużo wspólnego z nieskończonością. I ten punkt pomiędzy właśnie tymi dwoma łezkami, łezką na plus i, i, i na minus, jest punktem, który powinniśmy, który, który moglibyśmy, powiedziałbym, do którego moglibyśmy w jakiś sposób, w jakiś sposób dojść i zrozumieć, że coś, co płynie z zewnątrz, budzi lęk, ale jest to irracjonalne. Tego tak naprawdę nie ma. Coś, co płynie od wewnątrz nas, jeżeli właśnie, ale mamy jeszcze es em esy. O, bardzo dziękuję. Jeżeli dotyczy świata ludzi, których kochamy, którzy są naszą wartością, którzy, e, e, którzy, z którymi chcemy być, z którymi chcemy tworzyć naszą rzeczywistość, którzy tworzą też naszą wartość, bo przyjaciele i, i ludzie, których kochamy, oni tworzą naszą wartość, to e, pamiętajmy o tym, że jeżeli tam nie ma strachu, nie lęku, ale strachu, to wszystko inne oznacza świat zewnętrzny. Czyli to, że na przykład dziecko będzie się źle uczyć, oznacza nie lęk nasz wewnętrzny, nasze poczucie własnej wartości nie jest zagrożone. Nie jest także zagrożone poczucie własnej wartości naszego dziecka, ale nasz lęk o to e, oznacza coś irracjonalnego, kompletnie czegoś, co, e, o co w ogóle nie powinniśmy, do czego nie powinniśmy zwracać uwagi. Takich rzeczy, ustanowienie własnego poczucia wartości, nie poczucia ważności i odróżnienie świata, który jest z zewnątrz, do świata, który jest do nas do wewnątrz, pozwoli nam bardzo często odzyskać równowagę i dać nam to, że właśnie ty jesteś osobą wartościową. Nie dlatego, że ktoś tak chce, tylko dlatego, że sama o tym postanowiłaś. Ale mamy połączenie. Halo? Kochani, zbliżyliśmy się, zbliżamy się do końca mm, mojego programu. Za chwilę na moim miejscu usiądzie Jasnowidz Roland. Ja tylko chciałem powiedzieć wam jedną, jedną rzecz.
Świat zewnętrzny, wszystko to, co tworzy nasz lęk, jakikolwiek lęk, on jest stały. Musimy o tym wiedzieć. Świat wewnętrzny nasz, świat, który tworzy naszą wartość, a nie naszą ważność, winien piąć się do góry, ponieważ świat zewnętrzny jest stały, oznacza, że my w stosunku do poczucia, na, poczucia ważności winniśmy rosnąć jako ludzie, którzy mają swoją wartość. Ja bardzo się cieszę, że mogę czasami tutaj usiąść i bardzo się cieszę, że, że e, patrzę sobie na was i wiem, że macie swoją ogromną wartość i nie dacie sobie jej, powiedziałbym, wyrwać z siebie, ale czasami te światy się mieszają i wtedy mm, gdzieś błądzimy. Jesteśmy tacy ludcy wtedy. A na dzień dzisiejszy chciałem wam powiedzieć już dobrej nocy i zaprosić na program Jasnowidza Rolanda. Dobrej nocy.